Możesz wydać sto siedemdziesiąt złotych na jagodzianki u Magdy.
Tia, albo zrobić je sama.
Mm.
Zostanie ci jeszcze na manikiur i waciki.
Nie sama, tylko z moją wierną koleżanką jaj.
Nie udawaj, że potrafisz piec.
Mleczko, jajka, drożdże i jagody.
Czyli zestaw. Jak ja to nazywam, słodka ekscytacja. Nigdy nie wiesz, czy ci wyjdzie.
A weź przestań.
No dobra, co dalej?
Zagnieś ciasto porządnie.
Jak ci nie wyjdzie, to chociaż się wyżyjesz. Przynajmniej taniej niż terapia.
Coś w tym jest.
Next step.
Jagody. Dużo jagód.
W końcu może nie powiesz, że więcej ciasta niż jagód.
Aha.
Ktoś też czuje ten dym?
Piecz do momentu, kiedy będą złociste i pachnące.
No ciekawe. Czyli mniej więcej będą pachnieć tak jak ja po wyjściu z solarium.
Ej, to było niesmaczne.
A kto powiedział, że będzie smacznie?
Na trzydzieści minut do piekarnika.
Czyli maseczka z ogórków nogi w górze i plotki na głosówkach. Tak się powinno obsługiwać ludzi w kolejkach za te sto siedemdziesiąt złotych.
Damn, w końcu się z tobą zgadzam.
Panie i panowie, ona będzie się chwalić.
Złociste, pachnące, idealne.
Jeszcze nie spróbowała, a już wzdycha. Żenada? No dobra. Pokaż, kotku, co masz w środku. Skanowanie influencera. Oh, um, mówi prawdę. Zmiana trybu A I. Prawda.
Mm.
sto siedemdziesiąt złotych za pięć jagodzianek. Żenada?
Właśnie tak.
Zjadłabym jedną, gdybym tylko mogła. Uuu.